Marzena Gitler, Głos dwadzieścia cztery. Krakowska Rada Miasta podjęła decyzję o tym, że miasto będzie finansować program in vitro. Tym razem to głosowanie udało się przyjąć, większość radnych była za, no ale duże kontrowersje wywołało to, że jednym z radnych, który zagłosował przeciwko razem z klubem radnych PiS, był pan Łukasz Wantuch, który opowiada się za in vitro, a jednak zagłosował przeciwko. Pan Łukasz Wantuch jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie radny, no niektórzy zupełnie nie rozumieją pana postawy. Jak to jest? Czy to jakaś schizofrenia? Jest pan za in vitro, deklaruje pan, że to jest panu bliski pomysł, ale jednak tym razem opowiedział się pan przeciwko. Dlaczego?
Demokracja nie polega tylko na głosowaniu. Właściwie dla mnie demokracja, sam akt, w demokracji sam akt głosowania jest tylko takim uwiecznieniem, zakończeniem pewnego procesu. I ta de- debata, dyskusja, która była na temat in vitro, no była kompletnie niedemokratyczna. Dopuszczona była do głosu tylko jedna strona, czyli byli przedstawiciele Stowarzyszenia Fundacji Nasz Bocian, a nie była dopuszczona strona, która sprzeciwia się in vitro. Ja jestem zwolennikiem in vitro, zawsze byłem, ale uważam, że w dyskusji powinny brać udział dwie strony. Dlatego złożyłem wniosek o dwa czytania, żeby na następnej sesji mogli wziąć udział też yy, osoby, które są przeciwnikami in vitro. Przed sesją dostaliśmy informację, że żadne osoby z zewnątrz nie będą dopuszczone do udziału w obradach. Dostaliśmy takiego maila od przewodniczącego, jego screen wrzuciłem na swojego Facebooka. Więc w tej sytuacji organizacje, które są przeciwnikami in vitro, nie zgłaszały się do dyskusji. Mimo tego podczas debaty stanowisko zabrała Fundacja um, Nasz, na, Nasz Bocian. Uważam, że to jest nie fair. Ja jestem zwolennikiem in vitro, ale zdaję sobie sprawę z tego, że są też ludzie w Krakowie, którzy są tego przeciwnikami. I oni mają takie same prawo do wypowiedzi jak każda inna osoba. Uważam, że in vitro jest dobrą rzeczą, jest bardzo potrzebne i tak zawsze do tej pory głosowałem, ale nie może być tak, że przepychamy na siłę uchwałę tylko po to, żeby spełnić jakieś oczekiwania wyborcze niektórych osób. Dlatego uważam, że można było spokojnie zrobić tego dwa czytania na drugiej sesji siódmego kwietnia, dopuścić do głosu również stronę przeciwną i wtedy bym głosował za. Ale z powodu sposobu, trybu, w jakim ta uchwała była procedowana, musiałem zagłosować przeciwko.
No, było panu o tyle łatwiej, że jednak głosy, można powiedzieć, były już policzone. Ym, tak czy inaczej przeciwko deklarowali się ym, tylko posłowie PiS. Jeszcze jeden poseł z pana klubu również zagłosował przeciwko.
Więc może, może tak naprawdę to tylko pozory, może po prostu wiedział pan, że warto się pokazać, a to, czy jak pan zagłosuje tak czy inaczej, nie ma znaczenia.
Wie pani co, tylko oprócz tych, którzy są za i przeciw, są jeszcze głosy wstrzymujące. I o ile kluby PiS i Prawa Sprawiedliwości, Prawo i Sprawiedliwości i Platforma zawsze było mniej więcej wiadomo, jak będą głosować, no po pierwsze mamy, mamy też nasz klub, który w poprzednich głosowaniach były również głosy się wstrzymujące, były głosy przeciwko. Więc tak do końca nie było to, nie było, nie było to pewne. Zresztą każdy radny głosuje tak, jak uważa za słusznie. Ja głosując nie oglądam się na to, jak zagłosuje radny A, B czy C. Ja głosuję tak, jak ja uważam, że jest za słuszne. Jak ktoś inny głosuje inaczej albo głosuje w sposób, no to jest jego sprawa. On jest tego rozliczany i on będzie za to odpowiedzialny. Więc tutaj um, kto jak głosuje, to jest kwestia jego własnych poglądów i sumienia i nic więcej.
Czy nie udało się w takim razie na komisji, która poprzedzała te obrady, przedyskutować tamtej kwestii i ustalić, jak te obrady będą przebiegały? Bo rzeczywiście no, można mieć wrażenie, że wykorzystano pandemię, wykorzystano to, że udział w sesjach jest bardzo ograniczony, po to, żeby szybko, bez dyskusji uchwalić program, nad którym zresztą miasto pracuje od wielu lat i głosowało właściwie po raz czwarty.
Wie pani co, gdyby wypowiadali się tylko radni, w porządku. Ale jeżeli dopuszczamy jedną stronę, to musimy też dopuścić drugą stronę. Więc albo robimy taką sytuację, że nie ma nikogo z zewnątrz i wypowiadają się tylko radni, okej. Albo druga opcja, dopuszczamy głosy z zewnątrz, tak jak w tej, jak Fundacji Nasz Bocian, ale w tej sytuacji też trzeba dopuścić inną, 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 inną fundację, która się sprzeciwia, żeby, był, żeby były po prostu dwa głosy. Bo samo głosowanie to nie jest tak, że demokracja tylko polega na głosowaniu, na tym, że dominuje większość. Demokracja to nie są rządy większości. Bo to oznacza, że wtedy nie musimy szanować um, rządów mniejszości. I mimo tego, że uważam poglądy przeciwników in vitro za złe, szkodliwe, to mają prawo do ich dogłoszenia i przedstawienia też na sesji Rady Miasta Krakowa. Więc albo wprowadzamy sytuację, że nikt się nie wypowiada z zewnątrz, ale jak już dopuszczamy jedną stronę, to dopuśćmy też drugą.
A czy nie obawia się pan, że będzie to pana jednak dużo kosztowało? Co prawda deklarował pan, że nie będzie pan już kandydował po raz kolejny. Nie wiem, czy pan podtrzymuje tę obietnicę. No ale niektórzy z kolei komentowali pana decyzję, że panu tego nie zapomną i że, że jest pan ukrytym pisiorem i że, że, że to może wpłynąć także na, na odwrócenie się od pana tych, którzy do tej pory na pana głosowali.
Wie pani, to, że jestem pisiorem, to, że jestem lewakiem, to ja już słyszałem różne możliwe kombinacje i sam się czasami w tym gubię. Ja po prostu jestem sobą i mam takie poglądy i te poglądy są niezmienne. Powiedziałem wyraźnie, jestem zwolennikiem in vitro. Byłem zwolennikiem in vitro dwa lata temu, byłem podczas sesji i będę za dwa lata również. Ale nie może być tak, że tylko jedna strona dominująca, większościowa nadaje głos dyskusji. A co do, co do ludzi, no ja wierzę w mądrość ludzi. Ja wierzę w to, że ludzie, którzy oglądają teraz nasz, nasz ten, na, nasze nagranie, którzy komentują moje posty na Facebooku, że to są mądre osoby i są w stanie zrozumieć. Oczywiście jest jakaś część osób, która myśli po prostu schematami i emocjonalnie, ale no to, to już jest ich problem. No jeżeli ktoś nie rozumie tego, co ja chcę zrobić, osiągnąć, no to nie spróbuję się wejść w mój tok myślenia i zastanowić się, jak myślę. Ja uważam, że oczywiście mogę się mylić, ja też już zawsze zakładam, że mogę się mylić, że mogę nie mieć racji, nie mam monopolu na prawdę. Ale takie są moje poglądy. Jeżeli ktoś idzie po łebkach i tylko bierze część bez zastanowienia się, jakie, jakie są moje, moje intencje, no to wtedy może rzeczywiście ten hejt z jego strony nastąpić. Ale wierzę w mądrość ludzi, a zwłaszcza moich wyborców.
No proszę powiedzieć, czy w ogóle um, uważa pan, że to samorząd powinien finansować in vitro? Ja zastanawiałam się nad tym projektem i doszłam do wniosku, że właściwie tak naprawdę nie wiadomo, do kogo trafią te samorządowe pieniądze, bo może się za chwilę okazać, że pary, które zdecydują się tu w Krakowie na in vitro, to są albo pary, które przyprowadziły się tutaj tylko na jakiś czas po to, żeby móc skorzystać z tych środków, a dzieci mogą się urodzić zupełnie gdzie indziej. Niemniej jednak jest to program kosztowny. Czy Krakowa stać na taki program, zwłaszcza teraz, w tej sytuacji? Czy nie ma ważniejszych potrzeb?
Wie pani co, jest to bardzo ważny program i bardzo dobrze, że nasze miasto go finansuje. I tak jak głosowałem, zawsze do tej pory głosowałem za in vitro, we wszystkich głosowaniach. To zadanie powinno być robione przez rząd, a nie przez samorząd i wszyscy się chyba z tym zgadzamy. No ale w sytuacji, kiedy rząd z powodów ideologicznych nie chce realizować tego in vitro, no to musi to robić samorząd. I absolutnie to popieram, to jest ogromny wydatek dla miasta, ale to są bardzo dobrze wydane pieniądze i każdy jako rodzic, ja sam jestem rodzicem, wie doskonale, ile radości dają dzieci. No czasami dają też dużo zmartwień i, i, i niepokojów, ale jest to, w tej sytuacji jest to absolutnie um, wymagane. A co do rządu, to jest taki dowcip. Pyta córeczka mamusię: mamusiu, czy to futro dostałaś od tatusia? Córeczko, gdybym liczyła na twojego tatusia, to nawet ciebie bym nie miała.
<laughs> Rozumiem. Proszę pana, no skoro pozostajemy w tej tematyce praw człowieka, no bo prawo do posiadania potomstwa jest również jednym z najważniejszych praw, no pan również działa w takich kwestiach, jak na przykład um, nieepatowanie osób, które na to nie mają ochoty, które mają większą wrażliwość zdjęciami umieszczanymi w przestrzeni publicznej przez organizację ProLife. Tu w Krakowie jest to stała praktyka. No pan cały czas pokazuje, jak jest, jak i znajduje nowe formy jakby oddziaływania, bo okazuje się, że prawo nie do końca jest tutaj skuteczne. Krakowska Rada Miasta podjęła w tej kwestii uchwałę, no ale jeszcze chyba nie jest to pewne w stu procentach, czy w ogóle będzie można ją zastosować. I jestem ciekawa, ostatnio został pan oskarżony nawet o to, że, że prowadzi pan takie działania wręcz niezgodne z prawem, że pan szantażuje osoby, które są właścicielami billboardów po to, żeby nie wypożyczały ich organizacjom pro-life. Oskarżenie przeciwko panu Zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa jest nawet w prokuraturze. Jak wygląda ta sprawa? Jak się pan czuje? Czy obawia się pan, że znajdzie się pan na ławie oskarżonych w związku z tym?
Na pewno się znajdzie na ławie oskarżonych, bo to nawet policjant, który mnie przesłuchiwał, mi zasugerował, że decyzja została już podjęta, że i to nie była decyzja podjęta w Krakowie, tylko, tylko wyżej. Więc takim to jest trochę jak z Kafki, bo jestem oskarżony o uszkodzenie mienia, <clears throat> będę oskarżony o uszkodzenie mienia, mimo że nie miałem nic, nic wspólnego, i też o szantażowanie. Udało mi się doprowadzić do usunięcia billboardów antyaborcyjnych w Krakowie. W Krakowie nie ma już ani jednego billboardu z takimi właśnie zdjęciami abortowanych płodów. Przy czym proszę, chciałbym zaznaczyć jedną rzecz. Tu nie chodzi o aborcję. Ja bym tak samo mocno protestował, gdyby w przestrzeni publicznej znalazło się zdjęcie na przykład człowieka bez głowy i w ramach kampanii jedź, jedź wolniej samochodem. Jeżeli na papiczkach papierosów są drastyczne zdjęcia, to my kupując papierosy dokonujemy wyboru i widzimy te zdjęcia, ale dziecko tego nie widzi. Jeżeli taki billboard czy taki autobus oklejony jest w przestrzeni publicznej, to dziecko musi go zobaczyć. I bardzo często pisali do mnie rodzice, że ich dziecko wtedy płacze, czuje się niebezpiecznie i o to chodzi. Tu nie chodzi o aborcję. Chodzi po prostu o to, żeby chronić nasze dzieci. I niestety y, są grupy fanatyków, fanatyków po prostu. Jedna z tych grup podał mnie do, do sądu, no i będę, będę miał rozprawę na pewno, bo ja y, jestem przekonany o tym, że obecny aparat, no prokuratura nie jest niezależna, więc jak idzie sygnał z góry, że macie oskarżyć Wantucha, no to będę, będę oskarżony i mam nadzieję, że jeszcze są sądy w Polsce.
No, pan próbuje wyeliminować y, y, te drastyczne zdjęcia z przestrzeni publicznej. Rozmawialiśmy też o tym z panią radną, y, która no też tutaj zaangażowała się w tę kwestię. No ale problemem jest to, że działacze pro-life organizują manifestacje i korzystają z prawa do wolności słowa, do wolności manifestowania, tak czy inaczej pojawiają się w tej przestrzeni publicznej. Ostatnio widziałam zaledwie kilka dni temu taką manifestację na Rynku Podgórskim.
Tak.
Więc czy uważa pan, że należałoby jednak wprowadzić jakieś um, regulacje, nie tylko miejscowe, ale może właśnie ogólnopolskie, które by mogły uwolnić y, właśnie, czy uwrażliwić na problem właśnie umieszczania zdjęć tak drastycznych czy w przestrzeni?
Nie, miejscowe nie. Wie państwo, to, tego nie można rozwiązać na podstawie prawa lokalnego. To musi być zmiana ustawy. No nie możemy na podstawie prawa lokalnego wprowadzać pewnych ograniczeń. Wynika to z konstytucji. Są jeszcze ludzie w tym kraju, którzy uważają, że konstytucję należy szanować i jej przestrzegać. I konstytucja mówi wyraźnie, że tego typu obostrzenia i zakazy muszą być robione w formie ustawy. No, nasz rząd, jak wszyscy wiemy doskonale, wprowadza bardzo wiele obostrzeń na podstawie rozporządzenia, co jest kompletnie niezgodne z konstytucją i z prawem i za parę lat następny rząd będzie miał z tego powodu wielkie problemy w postaci wypłaty odszkodowań. Jeżeli teraz jest zamknięta siłownia na podstawie rozporządzenia, to za pięć lat zostanie wypłacone odszkodowanie, że to zostało wprowadzone na podstawie rozporządzenia, nie ustawy. Ale wracając do tematu. Muszą być zmiany, ale muszą to być zmiany ustawowe, ponieważ wszelkie ograniczenia muszą być ustawowe. Nasz rząd, nasz Sejm Może Senat, ale to też za mało. I na pewno prezydent nie poprą takich rozwiązań, więc tutaj należy po prostu czekać. No i stąd też się bierze takie, takie poczucie bezsilności wielu osób. Stąd bierze się też takie, takie po prostu no, poczucie, że po prostu się nie da nic zrobić w tej kwestii. Niestety, dopóki będzie ta ekipa rządząca, no nic w tej kwestii się nie zmieni.
Wróćmy do pana pomysłu, bo widziałam ostatnio, że pan wymyślił, żeby jednak, nie wiem, nalepiać jakieś serduszka. O co chodzi? Niech pan tam opowie.
Wie pani co? To jest akt desperacji. Najgorsze, co jest, to jest takie poczucie bezsilności. Przed szpitalem Narutowicza stoi taka furgonetka właśnie z tym, z tymi zdjęciami. Tak jak ja powiedziałem, nie chodzi o aborcję. Chodzi po prostu o to, żeby chronić dzieci. Doprowadziłem do zmian w organizacji ruchu. Niestety tamta organizacja, ta fundacja ma potężne pieniądze, kupili nowy samochód, jest teraz mniejszy, więc spełnia wymagania, przenieśli na drugą stronę. No i to jest tego swego rodzaju, wie pani, taki... Ja jestem poczucie bezsilności, że z nimi się nie da nic zrobić. Są po prostu zbyt silni, zbyt potężni, żeby z nimi walczyć. Więc wpadł mi do głowy taki pomysł, który jest kompletnie absurdalny, kompletnie z kosmosu, że jak czasami komuś się nakleja taką naklejkę karny łoś, to żeby właśnie te zdjęcia też obkleić takimi naklejkami, które się trudno ściąga. Jest to absolutnie absurdalny pomysł i wręcz jakiś, no, na, znaczy legalny na pewno, ale jest to po prostu wyraz desperacji.